Chciałbym zwrócić uwagę, aby wszyscy zapoznali się z argumentami, które podaliśmy, a przede wszystkim odciążyć miasto, zachęcić mieszkańców do tego, aby korzystali z komunikacji miejskiej, a dwa, chociażby przez te ostatnie 2 lata. Wiele rozmów z mieszkańcami, gdzie zwracali uwagę, że w centrum nie ma gdzie zaparkować auta. No wiadomo, że w większości są to osoby, które przyjeżdżają tu do pracy i bardzo dobrze. Tylko że nie można wtedy blokować centrum miasta, żeby nie można było nic załatwić, wejść do sklepu, zostawić na 15 minut, pół godziny czy godzinę auto. Wiem, że wiem, jakie kłopoty były, jeśli chodzi o teren przy stacji PKP, o to, aby wykonać limit parkowań w centrum przesiadkowym. I jest niewielka strefa parkowania. Doprowadziła do tego, że raz wypełniamy normy zobowiązań, jeśli chodzi o parkowanie w centrum przesiadkowym, a dwa, mieszkańcy z satysfakcją teraz odbierają to, że można podjechać, odwieźć kogoś na stację, na pociąg, czy odebrać kogoś, nie ma kłopotu z parkowaniem. Tylko i wyłącznie to przemawia za tym, aby w Siedlcach w centrum również powstała strefa płatnego parkowania. Znaczy, no mam nadzieję, że będzie zgoda Rady Miasta, ale jak powiedziałem wcześniej, 2 lata rozmów z mieszkańcami, każdy mówi jedno, nie ma gdzie zaparkować w centrum miasta. Nie ma takiej możliwości, żebyśmy wykonali to w inny sposób. Wiemy, że miasto nie posiada swoich terenów w centrum, a w związku z tym nie ma takiej możliwości, więc chciałbym, aby wszyscy zaufali nam i potem w konsekwencji mieli satysfakcję, że możemy się poruszać normalnie po centrum miasta.
No warto podkreślić, że Siedlce są miastem w Polsce, które mają najmniejszą strefę płatnego parkowania i ten wzrost proponowany to jest, no można powiedzieć, nawet kilkaset procent więcej.
No tak, tylko że musimy jeszcze wziąć pod uwagę jedno, że jest to wymóg czasów, a dwa, chcę, no ciągle muszę dementować, ale no taka moja też rola, żadne względy ekonomiczne to nie mają żadnego znaczenia. Ja chcę przygotować projekt, uporządkować, ale dwa, żeby tylko pokryło to koszty funkcjonowania tej strefy płatnego parkowania.
Uporządkować.